Witam Państwa. Nazywam się Dariusz Hieronim Stobiecki. Jestem autorem książki Na przemytniczych szlakach. Podróże przez Azję i Europę. Dzisiaj opowiem Państwu trochę o Singapurze. Początkowo Singapur znany był jako Temasek, czyli morska osada, i pod taką nazwą występował w wielu dokumentach chińskich z czasów dynastii Yuan i dynastii Ming, które rządziły Chinami w okresie od trzynastego do osiemnastego wieku. Pod koniec trzynastego wieku Singapur zmienił swoją nazwę, ponieważ wylądował tutaj statek z księciem z wyspy Sumatra, który to książę ponoć dostrzegł w pobliskiej dżungli dzikiego kota, a na jego pytanie, co to było za zwierzę, jego doradcy odpowiedzieli mu, że to był na pewno lew. Nazwa Temasek została zamieniona na nazwę Singapura, co w języku starożytnym Indii, w sanskrycie oznaczało miasto lwa. Od czasu wylądowania tego księcia na wyspie zaczął się ponad stuletni okres rozwoju i prosperity. Powstało tutaj królestwo buddyjskie, które istniało do końca czternastego wieku. Z chwilą pojawienia się islamu na tych terenach następca tego księcia zostawił wyspę, a sam został sułtanem malajskiego miasta Malakka. W szesnastym wieku na tych terenach pojawili się Portugalczycy, którzy w tysiąc pięćset jedenastym roku zdobyli Malakkę, założyli tam swoją osadę, a później bardzo dobrze prosperujący port handlowy, który obsługiwał handel portugalski zarówno z Indiami, jak i z Chinami, a także z Japonią. <clears throat> Portugalczycy, ażeby zabezpieczyć się przed ewentualną konkurencją ze strony Singapuru, spalili nawet morską osadę oraz port, który istniał przy ujściu rzeki Singapore River do Morza Południowochińskiego. W tysiąc osiemset dziewiętnastym roku na terenie Singapuru pojawia się przedstawiciel kolonii wschodnioindyjskiej, brytyjskiej kolonii wschodnioindyjskiej, Sir Thomas Raffles, który dostrzegł od samego początku wielki potencjał tej wyspy. Dzięki jego pertraktacjom z sułtanem południowych obszarów Półwyspu Malajskiego z sułtanem z Johor. Na terenie Singapuru początkowo Brytyjczycy założyli faktorię handlową, a z czasem zmieniła ona swój status i została kolejną brytyjską kolonią w tym rejonie świata. Od tej pory zaczyna się okres prosperity i niesamowitego rozwoju tej wyspy. Szczególnie wtedy, kiedy otwarto pod koniec dziewiętnastego wieku kanał Sueski, który skracał drogę morską z Londynu do Bombaju o prawie osiem tysięcy kilometrów. Biegły tędy szlaki handlowe obsługujące wyspy Indonezji, należące wówczas do Holandii, obsługujące Półwysep Malajski, gdzie z czasem Holendrów zastąpili Brytyjczycy i dalej na Daleki Wschód, aż do Chin i do Japonii. Kiedy ja po raz pierwszy pojawiłem się w Singapurze w lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, gdzie wylądowałem na wyspie na pokładzie samolotu Jumbo Jet Boeing siedem cztery siedem holenderskiej linii lotniczych K L M, przyleciałem do Singapuru z Indii, poczułem się tak, jakbym się znalazł na zupełnie innej planecie. Singapur już wtedy był doskonale rozwiniętym państwem, mimo że upłynęło zaledwie dwadzieścia cztery lata od czasu, kiedy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku państwo Singapur uzyskało całkowitą niepodległość i wycofało się z Federacji Malajskiej. Wspomniany przeze mnie Sir Raffles wprowadził na terenie Singapuru coś w rodzaju segregacji rasowej, polegającej na tym, że przedstawiciele poszczególnych nacji zamieszkiwali inne rejony wyspy. Na terenach dzielnicy chińskiej mieszkali głównie Chińczycy, na terenie dzielnicy indyjskiej, która nazywa się Little India, zamieszkiwała ludność pochodzenia indyjskiego oraz Tamilowie, nie tylko ci, którzy pochodzili z południowych Indii, ale również ci, których Brytyjczycy ulokowali na wyspie Singapur i zachęcili ich do przeprowadzki z Cejlonu.
Chińczycy w połowie dziewiętnastego wieku zaczęli dominować nad pozostałymi grupami etnicznymi. Stanowią oni dzisiaj zdecydowaną większość. Innymi grupami etnicznymi tworzącymi społeczeństwo współczesnego Singapuru są Malajowie, są Hindusi oraz Tamilowie. Sir Raffles dokonał również bardzo korzystnej transakcji polegającej na podpisaniu traktatu z sułtanem południowych obszarów Półwyspu Malajskiego, z sułtanem Johor, na podstawie którego powstała tutaj, tak jak już wspominałem, najpierw faktoria handlowa, a później przekształciła się ona w kolonię Imperium Brytyjskiego. Singapur był bardzo ważnym miejscem dla polskich przemytników, którzy pojawili się w Indiach w połowie lat osiemdziesiątych i zajmowali się przemytem złota i elektroniki. To złoto i elektronika kupowane były właśnie w Singapurze, a stamtąd były szmuglowane różnymi trasami do Indii. Niektóre grupy szmuglowały złoto i elektronikę tylko do niegdysiejszego Królestwa Nepalu. Pewnym interesującym i niezbyt korzystnym zarówno dla ludności chińskiej Singapuru, a także dla Imperium Brytyjskiego było wylądowanie na wyspie Singapur w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku oddziałów armii japońskiej, którzy okupowali wyspę aż do końca drugiej wojny światowej i umie-, umieszczali żołnierzy walczących w oddziałach brytyjskich w więzieniu Changi Prison, które to więzienie zostało rozreklamowane i rozsławione w książce Jamesa Clavella Król Szczurów. Singapur oczywiście słynie nie tylko z tego więzienia, ale również słynie z bardzo interesującej, pięknej, nowoczesnej architektury oraz ze wspaniałych świątyń, zarówno buddyjskich, jak i hinduistycznych, także ze świątyń sikhijskich, które poutykane są na obszarze całej wyspy pomiędzy nowoczesnymi budynkami biurowców i osiedli mieszkaniowych. Na mnie największe wrażenie zrobiła olbrzymia świątynia buddyjska Bright Hill Temple, która została założona na początku dwudziestego wieku przez pewnego mistrza, który wywodził się z tradycji mnichów buddyjskich zajmujących się i koncentrujących się głównie na praktykach medytacyjnych.
W Singapurze obowiązuje bardzo rygorystyczne prawo, również bardzo rygorystyczne prawo dotyczące przemytu narkotyków. W latach siedemdziesiątych wprowadzono karę śmierci za przemyt różnych narkotyków, ale nie było wśród tych narkotyków opium. Można powiedzieć, że w pewnym sensie stało się tak dlatego, że sami Chińczycy odczuwali pewien sentyment do tego narkotyku. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że w dziewiętnastym wieku, a także w dwudziestym wieku, w okresie okupacji japońskiej co czwarty Chińczyk był uzależniony od opium, to wówczas zrozumiemy, skąd taki sentyment władz Singapuru do, nawet do ludzi, którzy zajmowali się przemytem opium. Później to się oczywiście zmieniło i wprowadzono karę śmierci w latach osiemdziesiątych również dla tych, którzy zajmowali się przemytem tej białej substancji. W Singapurze obowiązywało dosyć rygorystyczne prawo, nie tylko związane z narkotykami, ale nawet z przywożeniem pism o tematyce erotycznej czy też pornograficznej, a nawet takich pism jak Playboy. Wydawałoby się, że jest to bardzo purytańskie pa- państwo, ale to były tylko pozory, ponieważ na terenie Singapuru funkcjonują dzielnice uciech. Kiedyś w czasach kolonialnych głównym centrum takie, takie miejsce, gdzie znajdowały się te dzielnice oraz bardzo liczne palarnie opium, to była chińska dzielnica Chinatown. Aktualnie jest to również dzielnica Little India oraz dzielnica zamieszkiwana głównie przez ludność malajską Geylang. Dla mnie bardzo poważnym problemem było to, żeby uniknąć wpadki i żeby nie trafić do tego osławionego więzienia Changi Prison, opisywanego w książce Jamesa Clavella Król Szczurów, tylko żeby kontynuować swoje podróże, które zaczynałem również w Singapurze wtedy, kiedy przekwalifikowałem się na przemytnika haszyszu. Podróżowałem wówczas przez Bangkok, docierałem także do Singapuru, ale nie będę Państwu teraz tego zdradzał, jak to było możliwe, że pomimo takiego rygorystycznego prawodawstwa obowiązującego w Singapurze i pomimo tego, że tacy ludzie jak ja byli zagrożeni karą śmierci, mnie udawało się kontynuować moje podróże właśnie tym szlakiem. O tym wszystkim oraz o innych ciekawostkach związanych z Singapurem dowiecie się już Państwo z mojej książki Na przemytniczych szlakach. Podróże przez Azję i Europę.